Wstrząsający dramat inspirowany autentycznymi wydarzeniami. Emigrantka z Polski przeżywa na obczyźnie niewyobrażalny koszmar. Zastraszana i katowana przez niepoczytalnego męża, szuka pomocy. Napotyka mur obojętności. Okoliczność łagodząca. We wtorek, pierwszego lutego o dwudziestej drugiej trzydzieści. Tylko w Polsacie dwa.
Dobry wieczór. We wtorek pierwszego lutego miło mi powitać Państwa i zaprosić na dwa losowania. Multilotka i Twojego szczęśliwego numerka. Zanim jednak rozpoczniemy losowanie, mam dla Państwa informację. Otóż po ostatnim losowaniu dużego lotka nie stwierdzono wygranej z sześcioma trafieniami. A zatem w wyniku kumulacji przewidywana pula na wygrane pierwszego stopnia przeznaczona na jutrzejsze losowanie tej gry może wynieść dwa miliony złotych. Ale to dopiero jutro, teraz już zapraszam na dzisiejsze losowanie. W kasetach maszyn losujących znajduje się odpowiednia ilość kul. Komory maszyn losujących są puste, następuje zwolnienie blokad i rozpoczynamy losowania, a zaczynamy od losowania multilotka. czterdzieści osiem, pięćdziesiąt sześć, osiemdziesiąt, dwadzieścia, trzydzieści jeden, trzydzieści osiem, sześćdziesiąt, trzydzieści cztery, dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia cztery, siedemdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt siedem, siedemdziesiąt cztery, trzydzieści siedem, czterdzieści dziewięć i trzydzieści dziewięć. A już za chwilę poznają Państwo wyniki losowania Twojego szczęśliwego numerka. Oto cztery wylosowane liczby. czterdzieści dwa, szesnaście, czterdzieści jeden, dwanaście.
A Twój szczęśliwy numerek to szesnaście. Dziękuję Państwu za udział w dzisiejszych losowaniach. Jutro spotkamy się jak zwykle około godziny dwudziestej pięćdziesiąt. Zapraszam Państwa do kolektur, życzę trafnych skreśleń i wysokich wygranych.
Przejażdżka, nie każą przecież skakać. Wykluczone. Powstań. Skakać. Jak to skakać? Tak nie można. Co wy
Czy myślisz, że każda benzyna jest taka sama? Przemyśl to jeszcze raz. Shell V-Power. Odkryj źródło mocy.
W naturze najpiękniejsze jest to, że sprężystość i zdrowie można odzyskać w sposób naturalny. Było to inspiracją do stworzenia nowego Pantene dwa w jednym. Tylko dzięki Pantene odzyskasz sprężystość i zdrowy połysk, do których natura zawsze dążyła. Bogactwo minerałów, witamin i protein. Zdrowie wewnątrz to piękno na zewnątrz. Pantene dwa w jednym to naturalne piękno.
Nowa kolekcja De Agostini Pieniądze Świata zabierze Cię w fascynującą podróż z kolekcją okładki na zeszyty, monety oraz banknoty.
Na początek oryginalna srebrna półdolarówka.
W pierwszym numerze zeszyt pół dolara oraz sto peruwiańskich intis już w kioskach. Z zewnątrz suchutko, ale jak jest od środka?
Arni cudownie się rozwija i robi niesamowite postępy. Dlatego ważne jest, żeby miał sucho. W poprzednich pieluszkach na zewnątrz było sucho, więc myślałam, że wszystko jest w porządku. Poproszono mnie o przeprowadzenie testu i rezultat był prawdziwym szokiem. Te pieluszki, które używałam poprzednio, bardzo mokre. Arni okropnie musiał się czuć w takich pieluszkach. Przyciskałam nowe pampersy z całej siły. Pieluszka była sucha. To było niesamowite.
Oto nowe pieluszki Pampers Extra. Suchość od środka specjalnie dla dziecka.
W tej chwili jego pupa to takie najlepsze ciasteczko <laughs> na świecie. Arni w suchej pieluszce jest zadowolony, chodzi z uśmiechniętą buzią i cały świat mógłby podbić.
Nowe Pampers Baby Dry Extra. Tak rozpoczyna się nasza przygoda.
Tak wyglądałam dziesięć lat temu. Chcę mieć twarz gładką jak bogini. Na szczęście mam nowy podkład ze złotej kolekcji Max Factor. Jest wyjątkowy. Ciekawe dlaczego. Skala nawilża, nie wysusza, jest trwały. Twarz może być nieskazitelnie gładka. Jak nie aktorstwo, to chociaż moja twarz będzie bez skazy. Ty to powiedziałaś. I całe szczęście, bo ty za coś takiego wyleciałabyś z pracy.
Podkład Beautiful Skin Makeup Max Factor polecany przez profesjonalistów.
Zatrzymaj na zawsze wszystkie piękne chwile. Kupując Coca-Colę w promocyjnej butelce, otrzymasz piętnaście procent rabatu na wywołanie swojego filmu w laboratoriach Kodak Express.
Rama ma tak doskonały smak, że warto z nim zostać minutę dłużej. Rama. Dodatkowa minuta przyjemności, która może odmienić twój dzień.
Komputerowy szaleniec próbuje przejąć władzę nad światem. Jest okrutny i nieobliczalny. Jeśli jego plan się powiedzie, realny świat przestanie istnieć.
Klamka zapadła.
Kosiarz Umysłów dwa. W sobotę piątego lutego o dwudziestej drugiej pięć.
Limitowana seria Fiat Seicento Fan. Z zewnątrz suchutko, ale jak jest od środka?
Arnie cudownie się rozwija i robi niesamowite postępy. Dlatego ważne jest, żebym miał słucha. W poprzednich pieluszkach na zewnątrz było sucho, więc myślałam, że wszystko jest w porządku. Poproszono mnie o przeprowadzenie testu i rezultat był prawdziwym szokiem. Te pieluszki, które używałam poprzednio, bardzo mokre. Arnie okropnie musiał się czuć w takich pieluszkach. Przyciskałam nowe pampersy z całej siły. Pieluszka była sucha. To było niesamowite.
Oto nowe pieluszki Pampers Extra. Suchość od środka specjalnie dla dziecka.
W tej chwili jego pupa to takie najrzadsze ciasteczko.
Arnie w suchej pieluszce jest zadowolony, chodzi z uśmiechniętą buzią i cały świat mógłby podbić.
Nowe Pampers Baby Dry Extra. Tak rozpoczyna się nasza przygoda.
Są chwile, gdy oblewa cię zimny pot. Nie poddawaj się. Potrzebujesz czegoś mocniejszego niż stal. Potrzebujesz dezodorantu o działaniu silniejszym od najskuteczniejszych sztyftów. Nowy Sekret Platinum. Spójrz, ma konsystencję kremu, więc świetnie się rozprowadza i jest szybko wchłaniany przez skórę, zapewniając najskuteczniejszą ochronę. Przez cały dzień. Tak jak platyna, silny i niezawodny. Nowy Sekret Platinum. Teraz już nic cię nie zaskoczy. Najsilniejszy z silnych. Nowość wśród dezodorantów Sekret.
Najbardziej zaawansowane technologie, dynamika i wytrzymałość. To właśnie nowa Nubira, samochód, który sprosta wszystkiemu, co może zdarzyć się na drodze. Nowa Nubira, nowy kształt marzeń. Oprócz widocznego brudu, w kuchni czają się groźne bakterie. Nowy Ajax antybakteryjny nie tylko usuwa tłuszcz i brud, ale także bakterie. Twoja kuchnia dopiero teraz jest czysta i bezpieczna. Nowy Ajax antybakteryjny.
Bayer Aspirin C z witaminą C. Skuteczny środek na przeziębienie i grypę. Naprawdę skuteczny. <laughs> Na chorobę ci inne środki.
Farbowane, zniszczone. Twoje włosy potrzebują regeneracji. Nowy Timotej. Odżywcza bawełna, nawilżające mleczko brzoskwiniowe przywrócą piękno twoim włosom. Timotej. Innowacja do włosów farbowanych.
Co się stało?
Najpierw użył sedesu jako autostrady i włożył ręce do środka. Potem złapał za krawędź, pił ze stołu rozlany sok i jadł z podłogi.
Nie denerwuj się, mamo.
Jeżeli używasz Domestosa, możesz być spokojna. Nowy, gęsty Domestos dłużej utrzymuje się na powierzchniach. Dzięki temu czyści i dezynfekuje skuteczniej niż zwykłe środki. Domestos. Usuwa brud, zabija wszelkie zarazki. Bill Murray i Richard Dreyfuss w absolutnie zwariowanej komedii. Dręczony przez rozliczne fobie pacjent nie daje chwili spokoju swojemu lekarzowi, nawet w jego letnim domku. Wiele wskazuje na to, że chyba zamienią się rolami. Co z tym Bobem? W środę drugiego lutego o dwudziestej trzydzieści. Prosimy o odbiór z nadajników naziemnych.
Pójdę po...
Nic nie zastąpi wyśmienitego tofi z nadzieniem czekoladowym Cadbury. Niech trwa niekończąca się przyjemność Cadbury Eclair.
Red Bull doda ci skrzydeł.
Szampony Palmolive Naturals są coraz doskonalsze. Dzięki procesowi witaminizacji najlepsze ziołowe ekstrakty zostały wzbogacone odżywczym kompleksem witamin.
Teraz moje włosy są naturalnie piękne i doskonale odżywione.
Palmolive Naturals z witaminami. O włos od natury.
Zobacz, ile lekkości kryje się w wypełnionej bąbelkami powietrza nowej czekoladzie Milka Lufle. Milka Lufle, daj się skusić.
Takie duże mieszkanie, a was tylko troje.
Czworo, bo tu mieszka specjalista.
Pewnie śpi w wannie.
Nie, w kubeczku. Pomaga mamie i tacie.
Oto nasz specjalista.
Tylko ta pasta potrafi dotrzeć tam, gdzie inne nie docierają. Nawet w trudno dostępnych miejscach miękkie mikrogranulki uwalniają nowy składnik antybakteryjny, co skutecznie zapobiega tworzeniu kamienia nazębnego
oraz częstym wizytom u dentysty, aby go usuwać.
Signal mikrogranulki, specjalista od kamienia nazębnego.
Higiena jest dla mnie bardzo ważna, zwłaszcza w toalecie. Są kostki toaletowe, ale ich uzupełnianie jest bardzo niehigieniczne. Ale teraz jest nowość. Bref, pierwszy żel do W C. Idealny do powtórnego napełniania. Doskonale higieniczny. Pachnie wyjątkowo ładnie i długo. No i ma aktywne substancje antybakteryjne. Hmm?
Bref daje poczucie bezpieczeństwa. Bref, żel do W C. Teraz trzy nowe, świeże zapachy. Pomarańczy, mięty i papai. Tylko teraz. Tylko Bref.
Uwaga! Szaleniec przejął ster i demoluje samolot. Leslie Nielsen wzywa pomocy.
Ciociu, wujku, tornado.
Czy leci z nami pilot? siódmego lutego o dwudziestej.
Jak co tydzień zapraszamy do obejrzenia telewizyjnego biura śledczego. Opowiemy o czterech zdarzeniach kryminalnych z Wałbrzycha, których sprawcy do dziś pozostają na wolności. O napadzie na listonosza, o zuchwałym rabunku w urzędzie pocztowym mieszczącym się w pobliżu pasażu handlowego, o usiłowaniu zgwałcenia sześcioletniej dziewczynki. Przedstawimy też okoliczności obrabowania kasjerki w dniu zaćmienia słońca. Wszystkie te sprawy przedstawi nasz narrator Tadeusz Szymków. Każda zbrodnia powinna być wykryta, a jej sprawcy ukarani. Dlatego oglądajcie telewizyjne biuro śledcze.